Ojcze Niebieski, z pokorą przychodzimy przed Twoim obliczem, wypełnieni wdzięcznością za Twoją nieskończoną miłość i łaskę. W tej chwili, gdy łączymy nasze serca w modlitwie, prosimy, abyś otworzył nasze umysły na Twoje słowo, które jest odpowiedzią, której szukaliśmy. W Twojej obecności znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie i ufamy, że w Twoich dłoniach leży nasza przyszłość. Boże, w chwilach zwątpienia przychodzimy do Ciebie z nadzieją. Twoje obietnice są latarnią na naszej drodze, prowadzącą nas przez ciemności. Dziękujemy Ci za każdą lekcję, którą otrzymujemy, nawet w trudnych czasach, ponieważ wiemy, że Ty zawsze jesteś blisko. Każda próba, przez którą przechodzimy, jest częścią Twojego wspaniałego planu. Ty, który znasz nasze pragnienia, zanim je wypowiemy, spraw, abyśmy umieli dostrzegać Twoje znaki. W Twojej mądrości odnajdujemy odpowiedzi na nasze modlitwy, a w Twojej miłości odkrywamy prawdziwe spełnienie. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, abyśmy mogli usłyszeć delikatny głos, który mówi: nie lękaj się, jestem z Tobą. W chwilach radości, Boże, uczymy się dziękować za Twoje błogosławieństwa. Każdy uśmiech, każde dobre słowo, które do nas dociera, to przypomnienie o Twojej obecności. Proszę, abyśmy nigdy nie zapomnieli wyrażać wdzięczności za to, co mamy oraz za to, co jeszcze przed nami. Daj nam siłę, abyśmy potrafili dzielić się tymi darami z innymi. Przebacz nam, Panie, za momenty, gdy odwracaliśmy się od Ciebie. W Twoim miłosierdziu odnajdujemy odkupienie, a Twoja łaska oczyszcza nasze serca. Niech nasza modlitwa będzie nieustannym dziękczynieniem, a nasze życie świadectwem Twojej miłości. W każdym geście, w każdym słowie, które wypowiadamy, niech będzie widoczna Twoja chwała. Ty jesteś naszą nadzieją, naszą siłą i naszą inspiracją. Gdy stajemy przed wyzwaniami, pamiętamy, że w Tobie mamy wszystko, co potrzebujemy. Prosimy, aby Twoje światło prowadziło nas w każdym kroku, abyśmy mogli wypełniać Twoją wolę i dzielić się Twoim pokojem z tymi, którzy go potrzebują. Niech ta modlitwa, która jest odpowiedzią, której szukaliśmy, przyniesie nam pokój i poczucie jedności z Tobą. Wierzymy, że każdy nasz krok jest prowadzeniem przez Twoją miłość. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoje błogosławieństwa, a nasze umysły gotowe na przyjęcie Twojej prawdy. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że jesteś z nami w każdej chwili. Nasze życie jest świadectwem Twojej chwały, a nasze serca niech będą zawsze pełne wdzięczności.
W Twoim imieniu modlimy się z wiarą i nadzieją, że odpowiedzi, których szukamy, już są blisko. Amen. Boże, w Twoim świetle odnajduję pokój i radość. Dziękuję za każdy dzień, który mogę przeżyć w Twojej obecności. Twoje błogosławieństwa są jak krople rosy na porannym słońcu, przynosząc świeżość i nadzieję mojemu sercu. W każdej chwili czuję, jak Twoja łaska otula mnie jak delikatny wiatr, niosąc pocieszenie. Wielbię Cię za Twoje niezliczone dary, które obdarzasz mnie każdego dnia. Każdy uśmiech, każda chwila radości to odbicie Twojej dobroci. Dziękuję za przyjaciół, którzy są wsparciem w trudnych momentach oraz za rodzinę, która daje mi siłę. Twoja miłość jest dla mnie jak latarnia w mrokach życia, prowadząc mnie ku lepszemu jutru. Panie, dziękuję Ci za nauki, które przynosi życie. W każdej trudności dostrzegam Twoją rękę, prowadzącą mnie ku mądrości. Kiedy napotykam przeszkody, przypominam sobie, że Ty jesteś moim wsparciem. Twoje błogosławieństwa uczą mnie pokory, otwierając oczy na piękno każdej sytuacji. Czuję, że Twoja obecność jest jak ciepły koc, który otula moje serce. Dziękuję za chwile ciszy, w których mogę zbliżyć się do Ciebie. Twoje słowo jest moim przewodnikiem, a modlitwa moim schronieniem. Każda wypowiedziana prośba staje się rozmową, dzięki której odkrywam Twoją wolę w moim życiu. W Twoim imieniu moje serce jest pełne wdzięczności. Dziękuję za wszystkie możliwości, które przede mną stawiasz. Twoja łaska sprawia, że każdy krok staje się lekki, a marzenia nabierają realnych kształtów. Wiem, że wszystko, co dobre, pochodzi od Ciebie, a za to chwała Ci niech będzie. W trudnych chwilach, gdy serce jest ciężkie, Ty jesteś moim ratunkiem. Dziękuję za Twoją niezawodną obecność, która nigdy nie zawodzi. Twoje błogosławieństwa są jak deszcz, który przynosi życie każdemu zeschłemu glebowi. W każdym kryzysie dostrzegam obietnicę nowego początku dzięki Twojej miłości. Boże, dziękuję za pokój, który przynosisz do mojego życia. W chwilach niepewności znajduję schronienie w Twoim ramieniu. Twoja łaska sprawia, że każdy dzień nabiera sensu, a moje serce jest pełne nadziei. W Twojej obecności czuję się bezpiecznie, a zaufanie do Ciebie napełnia mnie radością. W Twoim świetle, Panie, odnajduję prawdziwe życie. Dziękuję za każdą szansę, którą mi dajesz, aby mogę wzrastać i się rozwijać. Twoja dobroć jest dla mnie źródłem siły, a Twoje błogosławieństwa są niewyczerpane. Z każdym dniem pragnę być bliżej Ciebie, aby dzielić się Twoją miłością z innymi. Proszę Cię, Boże, o mądrość, aby podejmować właściwe decyzje w moim życiu zawodowym.
Niech Twoje prowadzenie pomoże mi dostrzegać możliwości, które są zgodne z Twoim planem. Chcę być światłem dla innych w moim miejscu pracy, inspirując ich do działania z pasją i uczciwością. W obliczu trudności w relacjach rodzinnych proszę o Twoją pomoc w zrozumieniu i cierpliwości. Daj mi siłę, bym mógł słuchać z empatią i otwartym sercem. Niech moje działania będą świadectwem Twojej miłości, a każde spotkanie z bliskimi przybliża nas do siebie. W chwilach, gdy czuję się przytłoczony codziennymi wyzwaniami, proszę o pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pomóż mi odnaleźć radość w małych rzeczach i dostrzegać Twoją obecność w codziennych sytuacjach. Chcę żyć z wdzięcznością, doceniając każdy dzień. Dla tych, którzy zmagają się z depresją lub lękiem, proszę o Twoje uzdrowienie. Niech Twoja miłość wypełni ich serca nadzieją i odwagą do stawienia czoła trudnościom. Chcę wspierać ich w drodze do zdrowia, oferując przyjaźń i wsparcie. W sferze finansów proszę o mądrość w zarządzaniu tym, co posiadam. Pomóż mi podejmować decyzje, które będą przynosić korzyści nie tylko mnie, ale także innym. Chcę być hojnym dawcą, wspierającym tych, którzy potrzebują wsparcia. W obliczu wyzwań zdrowotnych proszę o Twoje uzdrowienie i siłę. Pomóż mi dbać o moje ciało, wprowadzając zdrowe nawyki i podejmując mądre decyzje. Chcę być świadomy daru zdrowia i dbać o siebie z miłością i szacunkiem. Dla tych, którzy czują się zagubieni duchowo, proszę, abyś otworzył ich serca na Twoją obecność. Pomóż im odkryć sens i cel w ich życiu, prowadząc ich ku Tobie. Chcę być wsparciem w ich duchowej drodze, dzieląc się świadectwem Twojej miłości. W relacjach z przyjaciółmi proszę o autentyczność i szczerość. Chcę budować więzi oparte na zaufaniu i miłości, które przetrwają próby czasu. Niech każda rozmowa będzie okazją do wzrostu i wzajemnego wsparcia, które wzmacnia naszą przyjaźń. Dotarliśmy do końca tej modlitwy, ale nasza więź z Bogiem nigdy się nie kończy. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, zostaw lajka, udostępnij je komuś potrzebującemu i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych modlitw. Sprawdź także inne filmy na kanale, pełne są wiary i nadziei. Niech Bóg Ci błogosławi i do zobaczenia.